dziesięć najlepszych premier na Netflix do obejrzenia w listopadzie. Numer dziesięć. Frankenstein. Tym razem hołd znanej mrocznej legendzie o twórcy i jego dziele złożył reżyser Labiryntu Fauna Guillermo del Toro. Zaobserwuj mnie, jeśli chcesz zawsze wiedzieć, co obejrzeć, wcześniej przed innymi. Numer dziewięć. Sny o pociągach. Jeden z najlepszych filmów tegorocznego festiwalu w Sundance, w którym Robert na początku dwudziestego wieku pracuje przy budowie kolei, a także swojego życia. osiem. Świąteczny skok. I jeśli podobał Ci się Ocean's Eleven, to ten film też Ci podejdzie. A jest o tym, jak Sofia i Nick łączą siły, by obrabować największy dom towarowy w Londynie, a rzecz dzieje się w święta. Numer siedem. Heweliusz. Polska produkcja opowiada o jednej z największych tragedii w naszej powojennej historii. Filmem zajęli się twórcy Wielkiej Wody, więc mają już doświadczenie z zatonięciami. Numer sześć. Śmierć od pioruna. Inspirowana prawdziwymi zdarzeniami historia Jamesa Garfielda. Spoiler, nie umarł od pioruna. pięć. Gdy inni stali z boku. Nie tylko dla wielbicieli koreańskich klimatów, lecz także thrillerów i dramatów. Opowiada historię dwóch kobiet, które postawione na krawędzi posuwają się do desperackiego aktu. Numer cztery. Bestia we mnie. Mroczny thriller psychologiczny o pisarce próbującej uciec przed własnymi demonami, która coraz głębiej zanurza się w tajemnicę swojego nowo wprowadzonego sąsiada. trzy. Bitwa samurajów. Miks dla wielbicieli Squid Game i Shoguna. dwustu dziewięćdziesięciu dwóch wojowników zbiera się w świątyni i dołącza do brutalnej rozgrywki, by wygrać wielkie pieniądze. dwa. Kryształowa kukułka. Dziewczyna po przeszczepie serca przeprowadza się do małego miasteczka, aby poznać prawdziwą tożsamość swojego dawcy i odkrywa, że jej nowe serce skrywa więcej niż sądziła. jeden. Stranger Things. Eleven z przyjaciółmi powraca po raz ostatni, aby stawić czoła siłom z drugiej strony. A który z nich wy będziecie oglądać? Dajcie znać w komentarzach.